Ładowanie na leniucha, leniwe ładowanie albo po prostu lazy loading. Wbrew pozorom nie chodzi o leniwych budowlańców, ładowanie węglowodanów przez leniwce, ani o pozycję z Kamasutry. To po prostu jedna z podstawowych technik, jaką posługują się frontend deweloperzy walczący o lepszy performance i cenne milisekundy. W tym odcinku dowiesz się, czym tak naprawdę jest lazy loading, jak wprowadzić do aplikacji lazy loading grafik, czym jest lazy loading natywny i czy warto z niego skorzystać oraz jak długo leniwiec wytrzyma pod wodą. Kiedy myślisz o lazy loadingu w kontekście ładowania obrazków, pewnie masz przed oczami to. Albo to. Kilkadziesiąt linii kodu manipulującego atrybutem S R C lub porządkującego kwestię obrazków przy pomocy Intersection Observera. Ewentualnie prostsze rozwiązanie, bo zawsze można skorzystać z gotowej biblioteki. A oto krótka lista często używanych bibliotek. Dla przypomnienia, lazy loading to technika, dzięki której możesz opóźnić pobieranie zasobów strony, jeśli te nie są niezbędne w momencie jej ładowania. Przeglądarka pobiera zasoby dopiero wtedy, kiedy uzna to za właściwe. W przypadku obrazków, w momencie, gdy pojawią się w obrębie viewportu lub na chwilę przed tym. Stosuje się ją bardzo często przy ładowaniu grafik, bo to właśnie one często mają największy rozmiar spośród wszystkich asetów. Jeśli przy pomiarach prędkości aplikacji korzystasz z wbudowanego w przeglądarkę narzędzia o nazwie Lighthouse, pewnie spotkałeś się z takim komunikatem. Nikt nie potrzebuje grafik poza ekranem, a już na pewno nie użytkownik, który mimo że ich nie widzi, musi ponosić wszelkie konsekwencje ładowania ich przez przeglądarkę. Zobaczmy teraz, jak lazy loading działa w praktyce. A sprawdzimy to na przykładzie popularnego portalu medium kropka com. Zwróć uwagę, że w momencie, kiedy scrolluję stronę, przeglądarka ładuje kolejne obrazki, które pojawiają się w zasięgu wzroku użytkownika. Dwie główne zalety takiego podejścia to znaczne przyspieszenie ładowania aplikacji, mniej zapytań do serwera, a co za tym idzie oszczędność finansowa dla właściciela aplikacji. Kiedy leniwie ładujemy obrazy, wideo czy iframe'y, skracamy czas ładowania strony, wagę strony i zużycie zasobów systemowych, co ma pozytywny wpływ na wydajność. A ty śpisz spokojnie, bo wiesz, że Seba klika i mu szybko działa. Mechanizmy ładowania z opóźnieniem obrazu są teoretycznie proste, ale w praktyce potrafią przysporzyć nieoczekiwanych problemów. I nie musisz zaprzedawać duszy szatanowi, żeby to zadanie stało się dziecinną igraszką. H T M L pięć potrafi ułatwić życie programiście i rozwiązuje problem ładowania zdjęć przy pomocy dwóch atrybutów. Jak dla mnie to naprawdę niesamowita funkcjonalność.
Atrybut o łatwej do zapamiętania nazwie loading przyjmuje trzy wartości. Lazy dla grafik, które chcemy ładować leniwie, eager dla tych, które przeglądarka powinna załadować bez zwłoki oraz auto, który daje przeglądarce wolną rękę w tej kwestii. Lazy loading zadziała również, jeśli wykorzystamy w projekcie znaczniki picture, source i atrybut sourced. Aby wszystko działało płynnie, powinieneś określić wymiary obrazka w atrybutach width i height. Póki co atrybut nieźle sprawdza się przy ładowaniu obrazków i może w przyszłości obejmie również iframe'y. Rzućmy jeszcze okiem na Can I Use? I tutaj już nie jest aż tak optymistycznie i jeśli twoja aplikacja musi działać na Explorerze i Safari, musisz jeszcze trochę poczekać. Pozostaje mi jeszcze tylko wyjaśnić kwestię leniwca pod wodą. Wbrew pozorom leniwce są świetnymi pływakami. Z nurkowaniem również sobie radzą, potrafią wstrzymać oddech nawet do czterdziestu minut. I to już wszystko w tym odcinku. W kolejnym pokażę Ci, jak przygotować świetnie wyglądające animowane logo Netflixa w czystym C S S-ie i opowiem co nieco o aspect ratio. Pozdrawiam, cześć!